Chwała Panu. Wiecie co, bo to jest taki czas najważniejszy, żebym też coś powiedziała. Moje świadectwo. Poznałam Pana Jezusa 5 lat temu. W zasadzie to było zupełnie inaczej, to Bóg do mnie zawołał, bo byłam też w bardzo silnej depresji. Moje życie po prostu już nie miało praktycznie żadnego znaczenia. My żeśmy w domu przechodzili bardzo trudny czas. Podejrzewam, że to tak jak się stało jak w wielu polskich rodzinach przed czas kryzysu i ten kryzys dotknął bardzo nas. Widzieliśmy, jak bardzo tracimy rzeczy materialne, jak mocno zaczęliśmy to przeżywać, dlatego że wtedy jeszcze budowałam swoje życie bardziej na rzeczach materialnych i każda strata mnie coraz bardziej bolała i bolała i tych strat przychodziło coraz więcej. I pewnego dnia odpowiedziałam na zaproszenie jednej z moich znajomych wtedy i udałam się na spotkanie modlitewne i tam Pan Jezus mnie odnalazł. Nie byłam w stanie, żeby po prostu odpowiedzieć, więc Bóg cały czas mi pomagał, cały czas mnie prowadził i kierował mnie na taką drogę. Pomógł mi nawet przyjąć to, co miał dla mnie do zaoferowania. Od 5 lat chodzę z Panem Jezusem. Słuchajcie, droga z Bogiem na początku wydaje się dosyć taka trudna dla naszych umysłów. Nie umiemy tego czasami pojąć, tego kształtowania nas, zmiany. Bóg chciał się po prostu w moim życiu zabrać za te rzeczy, które u mnie nie funkcjonowały, a ja bardzo się do nich mocno przyzwyczaiłam. Dlatego, że przyjęłam Pana Jezusa w bardzo późnym wieku dla mnie, ale miałam dużo doświadczenia życiowe, dużo przykrych rzeczy się w moim życiu wcześniej zdarzyło. Ja po prostu je tak bardzo mocno pamiętałam i wiecie co, i w mojej pamięci one tak mocno utkwiły, ale dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych.
Amen.
Tam, gdzie nie mogłam przejść sama, Bóg mnie przenosił. Tam, gdzie nie mogłam przez niektóre góry przejść, nie mogłam ich nawet sama odsunąć, Bóg je odsuwał. To jest niesamowita rzecz, to jest wspaniała rzecz iść z Bogiem, bo każdego dnia wstajesz i wiesz, że nie jesteś sama. Każdego dnia wiesz, że Pan jest przy tobie, że nawet jeżeli coś się złego może zdarzyć, to wtedy ufasz tylko Bogu za to i po prostu Pan cię z tego wyprowadza.
Na początku, tak jak mówiłam, było to trudne z perspektywy człowieka myśleć o tym, jak Bóg jest cudowny i jak wspaniałe rzeczy dla nas przygotował. Ale jestem Bogu wdzięczna za to, że po prostu mogłam odpowiedzieć na to wezwanie i te rzeczy, które robi w domu u mnie, w mojej rodzinie, we mnie, to wszystko jest naprawdę cudowne. Jezus niesamowicie działa w życiu każdego w mojej rodzinie, za co Bogu bardzo mocno dziękuję. Dlatego życie bez Jezusa no, dla mnie byłoby ciemne, byłoby po prostu takie nawet mroczne. Ale to, że Pan Jezus przyszedł, rozświetlił mi drogi, rozświetla mnie cały czas. Oddaję Bogu niesamowitą chwałę i dziękuję za to, że jestem na tym miejscu. Wyjechałam z Polski, miałam tam cudowną społeczność, wspaniałą społeczność i mówię: Boże, co ja tutaj robię w Holandii? Tutaj nawet nie ma kościoła. Ale Pan zrobił taką cudowną rzecz, że po latach paru, ale mam swoją rodzinę, mam swój kościół, mogę się tutaj modlić, mogę się z nimi wspierać. To jest też bardzo cudowne, za co Bogu dziękuję. Po prostu rzeczy niemożliwe stają się bardzo możliwe. Poznałam tutaj w tym kościele mnóstwo chrześcijan, wspaniałych osób. Także dziękuję Bogu za to, że mogłam ich spotkać na tej drodze. Wielu przyjaciół mam tutaj i to też się bardzo dla mnie liczy, dlatego że mogę się z nimi zawsze podzielić wszystkimi moimi sprawami, zawsze możemy się pocieszyć. To jest cudowny czas i cudowne miejsce dlatego Boże, dziękuję Ci bardzo za to miejsce. Dziękuję Ci, że postawiłeś tych ludzi wszystkich na mojej drodze i dziękuję za te zmiany, które nastąpiły we mnie, bo ja z natury byłam bardzo upartą osobą i trudno było ze mną pracować. Ja powiedziałam: Boże, jeżeli Tobie się to uda, no to jest rzecz niesamowita. No i tak się dzieje po prostu. Bóg pracuje, udaje mu się to niesamowicie robić. Chwała Panu. Amen.
Alleluja.